Nie wiem, czy masz takie doświadczenie, ale może rozmawiałeś kiedyś albo rozmawiasz często z ludźmi o Bogu, szczególnie myślę o ludziach, którzy nie wierzą w Boga albo są ludźmi poszukującymi i tak dalej. I no, widzisz, że zwykle, jeżeli to jest więcej niż jedna rozmowa, a czasami nawet w jednej dłuższej rozmowie ten schemat się powtarza, że w końcu obie strony już wałkują te same argumenty i widzisz, że taki impas powstał. I jest coś, co jest odpowiedzią na ten impas. Ale zanim pokażę, co to jest, to przeczytam fragment Ewangelii, bo czytamy teraz 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści. Jest taki fragment, czytaliśmy to wczoraj, jak było święto Paschy, Jezus nie przybył na to święto Paschy najpierw, kiedy się rozpoczęło, później przybył potajemnie i czytamy dalej. A gdy odprawiano już połowę świątecznych uroczystości, Jezus wszedł do świątyni, by otwarcie nauczać. Słuchając go, przywódcy żydowscy nie mogli wyjść z podziwu. Skąd on ma taką wiedzę, skoro nie chodził do żadnej z naszych szkół? Odparł im Jezus: nie głoszę własnej nauki, lecz słowo Boga, który mnie posłał. Jeśli ktoś z was zechce pełnić wolę Bożą, wtedy będzie mógł stwierdzić, czy moja nauka pochodzi od Boga, czy też wyłącznie ode mnie. Kto głosi własne poglądy, zabiega o uznanie dla siebie, ale ten, kto chce przysporzyć czci temu, który go posłał, jest dobrym i prawym człowiekiem. Czy Mojżesz nie zostawił wam przykazań? Jednak nikt z was ich nie przestrzega. Dlaczego więc oskarżacie mnie, że je łamię, a nawet chcecie mnie zabić? Na to rozległy się głosy z tłumu. Chyba oszalałeś, kto chce cię zabić? Oburzacie się, że uzdrawiając w szabat wykonałem pracę, mówił dalej Jezus. A przecież i wy pracujecie w szabat, gdy wypełniacie nakaz Mojżesza dotyczący obrzezania, jeśli właśnie na ten dzień wypadnie obrzezanie waszych dzieci. I macie rację. Zwyczaj obrzezywania obowiązywał jeszcze przed Mojżeszem. Dlaczego zatem potępiacie mnie za to, że w szabat uzdrowiłem człowieka? Wystarczy, że się zastanowicie, a niechybnie przyznacie mi rację. Możesz powiedzieć, jak ten fragment ma się do tego, co mówiłeś, do tego impasu? No po pierwsze widzimy tutaj taką historię, Jezus zaczyna głosić, oni zaczynają mówić, ale przecież my nie uczyliśmy cię tego, skąd masz taką mądrość, skąd, gdzie ty się dowiedziałeś? <laughs> Takie, w ogóle to jest, jak się temu przyjrzysz, to tak na marginesie, jak się temu przyjrzysz, to jest naprawdę śmieszne. My cię nie uczyliśmy, to dlaczego jesteś taki mądry? Po prostu, jeżeli my cię nie nauczymy, to ty nie możesz mieć mądrości. Ciekawe, nie? No dobra, to już tak na marginesie. Natomiast dla mnie ten fragment jest o tyle żywy, że pamiętam po jednej z takich rozmów z człowiekiem, z którym już rozmawiałem wielokrotnie i tak naprawdę to była taka rozmowa, że zaczęliśmy od tego, co zawsze zaczynamy, przeszliśmy przez to, co zawsze przechodziliśmy i skończyliśmy na tym, co zawsze kończymy, czyli każdy został przy swoim zdaniu. I pamiętam, że czytałem wtedy ten fragment Ewangelii i mówię, wow, Jezus też był w takim impasie i znalazł rozwiązanie, bo co Jezus powiedział?
Jezus tam wcześniej argumentuje i w pewnym momencie mówi tak. Jeśli kto chce pełnić wolę Bożą, wtedy będzie mógł stwierdzić, czy moja nauka pochodzi od Boga, czy też wyłącznie ode mnie. Czyli Jezus w pewnym momencie powiedział, okej, koniec argumentów. Ja powiedziałem wszystko, wy powiedzieliście wszystko. Jeżeli szukasz Boga, znajdziesz odpowiedź. Jeżeli nie szukasz, nic więcej nie pomoże. Uwaga, w kontekście to jest. Czyli to nie znaczy, że mówisz, a nie będę z kimś rozmawiał o Bogu, bo on nie chce słuchać. To też nie oznacza, że jak ktoś porozmawia z kimś raz, drugi o Bogu, a on chce rozmawiać dalej, a ty mówisz, nie, ja nie będę z nim rozmawiał, bo jakby chciał, to już by się dawno wrócił. Nie. Jakby to kontekst jest ważny, tak? Jak się mówi, tekst poza kontekstem jest pretekstem. Czyli ten tekst jest w kontekście ludzi, którzy stanowczo mówili nie. I czasami trzeba po prostu ludzi zostawić i powiedzieć, wiesz co, doszliśmy do tego momentu. Moje argumenty ci nie pomogły, albo jakoś cię nie przekonały, nie potrafię zrobić więcej. To wszystko z mojej strony. Możesz coś poczytać, posłuchać, spotkać się z innymi ludźmi. Ja robię tyle. I zostawić ich Bogu. Pomodlić się za nich, zostawić ich Bogu. Ponieważ to jest trochę tak, jak czasami wspinasz się po linie, tak? Na przykład jak wchodzisz w górach, tak? I są te łańcuchy górskie, one składają się z ogniw. Jesteś jednym z ogniw, których Bóg użył. Czasami nie jesteś tym ostatnim. Czasami między tym ogniwem a następnym minie kilka miesięcy, tygodni albo i lat. Ale swoje zrobiłeś. Natomiast jeżeli ktoś chce szukać, co naprawdę mówi Bóg, to Bóg go doprowadzi do momentu, kiedy znajdzie odpowiedź. I takie trzy przykłady. Mój znajomy był już wiele lat pastorem. I w pewnym momencie spotkał się z ludźmi, i to uwaga, nie mówię o organizacji Świadków Jehowy, spotkał się z ludźmi, którzy no, jakby on podziwiał za ich działalność misyjną, którzy byli chrześcijanami i którzy zakwestionowali to, że Jezus jest Bogiem. No i on dużo z nimi dyskutował, rozmawiał, oni wyjechali, ale w nim ta gdzieś wątpliwość została. Zaczął sam badać Biblię, rozmawiał z wieloma ludźmi i w końcu znał już argumenty jednej strony, drugiej <laughs> strony. On mówi, dajcie mi człowieka, ja go przekonam w jedną lub drugą stronę, w którą będziecie chcieli. Natomiast no, sam nie miał tego przekonania i mówi, że był taki moment, że poszedł do lasu, lubi się modlić w lesie, który był przy jego domu, poszedł, chodził po lesie i modlił się i mówi, Boże, przekonaj mnie, przekonaj mnie, co jest prawdą. I nagle taka potężna Boża obecność i takie wewnętrzne, silne przekonanie. Jezus jest Bogiem. To trwało przez jakiś czas i on wyszedł i mówi, to jest ta Boża pieczęć, tak? On szukał po ludzku i dobrze robił, że rozważał, że szukał, że modlił się, ale przyszedł ten moment, kiedy Bóg by tak autorytarnie z nieba mu to potwierdził i rozwiał jego wątpliwości. Nie zawsze tak musi być. Wydaje się, że częściej jest tak jak w drugim przykładzie, który teraz podam.
Inny z ludzi, człowiek, który, to Ralph Martin, lider ruchu charyzmatycznego w Kościele katolickim, człowiek, który już ponad 50 lat służy Bogu, opowiadał o historii, kiedy on sam jako student czy wykładowca, już nie pamiętam, filozofii, rozmyślał o tym, usłyszał o Ewangelię, rozmyślał o Bogu, doszedł do tego momentu, kiedy zobaczył, że tak racjonalnie to argumenty są za tym, że rzeczywiście Jezus jest Bogiem, że Biblia jest prawdą, że chrześcijaństwo jest właściwym stylem życia. Ale widział, że w jego sercu wcale nie ma pragnienia, żeby za tym pójść. Że jego serce jest daleko od tego, co zobaczył, że jest prawdą, a jak sam o sobie kiedyś myślał, że jakby tylko poznał prawdę, że jak tylko poznaje coś, co jest prawdą, to za tym idzie. I on mówi, okej, argumenty mnie przekonują. W pewnym momencie zrobił coś takiego, co mówi, no, padł na kolana i powiedział, Jezu, wierzę, że jesteś Bogiem, chcę Ci poddać moje życie. I nie nastąpiło nic cudownego, spektakularnego. Ale on dzień po dniu zaczął żyć według tego, co mówi Boże Słowo. To trwało kilka tygodni albo miesięcy, już nie pamiętam. I pewni ludzie, spotykał się z chrześcijanami, powiedzieli, jedziemy na taki weekend. Pojechali na taki weekend i tam ludzie z Kościoła Zielonoświątkowego modlili się z nimi o chrzest w Duchu Świętym i on wtedy doświadczył Boga. Wtedy z umysłu do serca przeszło to, że to wszystko jest prawdą. Ale z drugiej, Bóg dał mu potwierdzenie potem przez wiele lat, wiele takich rzeczy było i wielu ludzi przez niego też poznało Boga. Ale chodzi o to, że ten moment kluczowy to był moment, kiedy on uznał prawdę i po prostu zaczął żyć według tego, mimo że nie miał żadnych takich doświadczeń. W pierwszym i drugim przypadku ludzie mieli argumenty. Ten pierwszy znajomy, o którym mówiłem, miał argumenty w jedną i w drugą stronę. Ralph Martin przekonał się w jedną stronę. Zastanawiałem się długo, ale opowiem trzeci przypadek. On będzie dla niektórych będzie bardzo kontrowersyjny. Billy Graham, człowiek, który głosił setkom milionów, jeżeli nie miliardom ludzi Ewangelię, który naprawdę no, zapalony ewangelista, wygooglajcie sobie, poszukajcie, jest jego wspaniała książka o nim, jego autobiografia, gruba, ale warta przeczytania. Człowiek, który naprawdę miał wielki zapał do głoszenia Ewangelii, używał wszelkich środków, które możliwe, radio, telewizję, głośniki na ulicach, no, objechał cały świat wielokrotnie i naprawdę wielu ludziom głosił Ewangelię. On mówi, że kiedy studiował Biblię na jakimś kolegium biblijnym i tam już wchodziły właśnie, to były te czasy, że takie rzeczy, które mówiono, że Biblia to jest, może nie jest Słowem Bożym i zasiewano wątpliwości też w uczniów i to robili ci profesorowie. Jeden z jego bliskich kolegów powiedział, wiesz co, ja już nie znajduję argumentów na to, że Biblia jest prawdziwa.
Billy Graham powiedział, też szukał różnych argumentów, też miał różne wątpliwości i on powiedział tak. Podjął decyzję. Mówi, Boże, wierzę, że jesteś prawdziwy, zmieniłeś moje życie, wierzę, że Biblia jest prawdziwa. I nie znalazł argumentów, ale powiedział, że ufa Bogu. I kiedy wspomina to po latach w swojej autobiografii, mówi tak, na niektóre argumenty znalazłem odpowiedzi, ale na niektóre z argumentów do dzisiaj nie mam odpowiedzi. Natomiast przez lata służąc Bogu i głosząc Słowo, wierzę, że Bóg mnie kocha, że Bóg istnieje i że Biblia jest prawdziwa. Nie na wszystko musisz mieć odpowiedź. Czasami nasz umysł, nasza pycha, że musimy wiedzieć wszystko, musi skapitulować. Ale ważne jest, czy ufasz Bogu. I Ojcze, my przychodzimy do Ciebie. My wiemy, że to jest dobrze szukać odpowiedzi na pytania i wątpliwości. Ale my oddajemy Tobie nasze pytania, nasze wątpliwości. Prosimy, jeżeli chcesz, to nam je wyjaśnij. Ale my dzisiaj chcemy podjąć decyzję, że będziemy służyć Tobie, niezależnie od tego, czy te odpowiedzi znajdziemy, czy nie. Amen.